Niewidomy prowadzi niewidomego, uczeń staje ponad mistrzem, drzazga i belka w oku. Do zestawu brakuje gruszki na wierzbie albo śliwki na sośnie. Bardzo ciekawe przykłady podaje dzisiejsza Ewangelia, ale dlaczego akurat takie? Bo ta Ewangelia pokazuje w pewien sposób problem hipokryzji, czyli niespójności naszych słów z naszymi czynami. Problem hipokryzji nabrał rozpędu już w ogrodzie Eden na samym początku, gdzie człowiek chciał być jak Bóg, gdzie oślepiona Ewa prowadzi oślepionego Adama, gdzie Kain widzi drzazgę w oku Abla, ale nie widzi belki w swoim. Otóż tą Ewangelią Pan Jezus mnie i Tobie chce powiedzieć: stój, zatrzymaj się i wsłuchuj się w moje słowa. Nimi napełniaj swoje życie. Bo możemy być jak ten piękny balon na piękne uroczystości, ale jeżeli nie będziemy pełni słów Jezusa, jak On powietrza, to wszystko na nic.